Wczoraj Rory Schedlera, trenera Szwajcarów, czy Kittel ma już pewne podium? Powiedział, no on zawsze miał podium. Pamiętacie, w poprzednich latach ciągle był blisko, przed rokiem czwarty, a na igrzyskach też był wysoko, więc sięgnąłem rzeczywiście. Który był Kittel, przypomnij sobie, w Salt Lake City.
E, szósty na Ukrainie.
Szósty, świetnie. <laughs> Był na był szósty. Więc wiecznie blisko, a teraz naprawdę blisko.
No ale teraz, ale teraz to był dobry skok, ale myślę, że jednak ścisła czołówka będzie skakać tutaj dalej.
Wielkich rezultatów. Poleciał. Bardzo dobrze. sto dwadzieścia dwa metry i skakała już dalej Ammann, od niego trzy i pół metra. Höllwarth dalej o metr, zatem Kittel będzie trzeci. Wysokie noty, pięćdziesiąt pięć punktów, ale on mówił o tym już w zeszłym sezonie, bardzo pracował nad lotem, nad poprawieniem prowadzenia nart, nad lądowaniem i rzeczywiście teraz często uzyskuje wysokie noty.
Tak, chociaż Linus tutaj dopatrzył się niepełnego lądowania z upadem w telemarku, dał siedemnaście i pół, pozostałe osiemnaście i pół, osiemnaście i pół, osiemnaście, osiemnaście i pół.
Zatem Kittel kolejnym Szwajcarem obok prowadzącego Ammanna, który jest w trzydziestce. Florian Nigl, świetnie go znamy, był drugi na Bergisel, kiedy prowadził kadrę Hannu Lepisto, ale wtedy z tym obniżonym krokiem przy jego wzroście metr dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, latał jak latawiec, był wielokrotnie na podium Pucharu Świata. Później zniechęcił się.
Tak, ale wtedy rzeczywiście poświęcał wszystko skokom. Później no, postawił na naukę, zniechęcił się rzeczywiście, odszedł od skoków, a teraz widocznie yy, chce wrócić. Wygląda to raczej bardziej dla przyjemności niż dla...
Już stąd, z Bergisela.
Yy, tak, oczywiście.
A zatem Florian Nigl, sto dziewięć metrów i za moment jeden z faworytów. Na razie czwarty po dwóch konkursach Arttu Lappi naprawdę jest mocny. Piąty jest także w Pucharze Świata razem z Adamem Małyszem. Popatrzmy, Finowie aż trzynaście razy, no więcej z wszystkich ekip zwyciężali w Innsbrucku podczas turnieju czterech skoczni. Ładny skok.
Tak, pokazuje, że nieprzypadkowo yy, znajduje się w ścisłej czołówce, tak.
Jest w formie. Wygrał w Kuusamo na początek. No i dalej.
Dobrze wykonane odbicie, tempo, bardzo, bardzo płynnie. Narty zatarte za, lekko za progiem skoczni, co spowodowało, że złapał lepszy tor lotu, wyższy. I tutaj miał gdzie odlecieć, warunki, cisza, spokój.
I świetna nota, pięćdziesiąt sześć i pół, będzie rzeczywiście lepszy jest o punkt od Ammanna w tej chwili.
To był dobry wynik.
Objął prowadzenie. Zatem trzej Finowie, Lindström, Oli i Lappi już są. I mamy naszego reprezentanta, rozpocznie Nikołaj Karpienko, dwunasta para.
Kazach prowadzi trener Winterlich, który w okresie największych sukcesów trenował Jensa Weissfloga. Stąd ten postęp bardzo duży Kazachów. Oni właściwie nie wracają do kraju.
Nie wracają, mieszkają w Oberhofie, tam trenują. No oczywiście Winterlich ma problemy finansowe z tą grupą, ponieważ no, jest to drogi sport, Kazach, Kazachowie no, nie mają pełnego zabezpieczenia finansowego, ale są na miejscu, trenują cały czas z Niemcami, w związku z tym mogą robić postęp.
Niedługo część ropy wymienią, to już będzie lepiej.
O ropie zapomniałem.
I Kamil Stoch. Mówiliśmy o tym, że bardzo równo skaczący w tym turnieju, to ważne, praktycznie bez słabych skoków.
Powtarzalnie, powtarzalnie i teraz ma takie no, korzystne warunki. Zobaczymy, co będzie.
Trzeba powyżej stu dwunastu i pół metra jest.
Dobrze, dobrze i to jest około stu dwudziestu metrów, świetnie.
A zatem Kamil Stoch z L K S-u Poroniec, zakopany, zadowolony,
Brawo, Kamil, brawo. Tak, potwierdził, że, że skacze równo, że potrafi mobilizować się na zawody, że nie psuje w zawodach tych skoków.
sto dwadzieścia metrów.
To już jest któreś z kolei potwierdzenie i, i, i to jest, to jest bardzo dobry skok i to będzie dobre miejsce.
I wysokie miejsce, bo jest ósmy, za nim Jokkensej, Janda i Nauer Lindström. I za chwilę trzynasta para Daiki Ito i Anders Jakobsen, jednego z faworytów Norwega zobaczymy. Ostatni samuraje napisano, dobre warunki, wieczne. I młodzi rewolwerowcy, właściwie Ito trochę z tymi samurajami starymi, Funakim, Kasai Okada miał styczność, ale ma dwadzieścia jeden lat i jak tylko trochę wieje, to wtedy potrafi dobrze skoczyć jak Bischofshofen. Przed dwoma laty, gdy ustanowił rekord skoczni sto czterdzieści trzy metry, to wtedy była duża niespodzianka. Teraz sto dwanaście metrów, zobaczymy, jak mocny jest Jakobsen. A wracając jeszcze na chwilę do Japończyków, w siedemdziesiątym drugim roku Yukio Gasaya wygrał trzy razy w Innsbrucku. To była trzecia wygrana, wyjechał do Japonii i został nazwany ofiarą Olimpii. Olimpia Ofra. Igrzysk Olimpijskich chciał wygrać. Wygrał zresztą drugi konkurs, jak pamiętamy, w Sapporo w siedemdziesiątym drugim roku wygrał Wojciech Fortuna i Anders Jakobsen. Jeden z faworytów, świetny. Wysoko, bardzo wysoko i będzie daleko. No, pod sto trzydzieści metrów.
Tak jest.
Tutaj warunki mu wcale nie pomagały. Jest cisza, jest spokój. Bardzo dobry skok, sprężył się na, na ten powóz. No i tutaj już w granicach ta, tej ostatniej linii tam na dole.
sto dwadzieścia dziewięć.
I tutaj będzie się rozgrywała na tym poziomie walka o zwycięstwo. Teraz zestawienie par jest takie, że z wczorajszej kwalifikacji ci coraz lepsi skaczą z tymi coraz słabszymi.
Słabszymi, mniej walki będzie.
Więc no, wygląda na to, że mniej walki, chociaż niektóre pary jeszcze tutaj z sobą powalczą.
No, warto przypomnieć, w zeszłym roku wygrał niespodziewanie późniejszy mistrz olimpijski Lars Büchel w Innsbrucku. To wtedy uznano za niespodziankę. Wczoraj się pojawił, odpadł niestety w kwalifikacjach. A tu Kojonkoski wie, że ten jeden w tej chwili trzyma ciężar norweskich skoków. Norwegowie w Innsbrucku na Bergisel dziesięć zwycięstw, trzy razy z rzędu Björn Wirkola, który także trzy razy z rzędu wygrał turniej czterech skoczni od sześćdziesiątego siódmego do sześćdziesiątego dziewiątego roku.
No, czyli Jakobsen jest pierwszym z tych młodych wilczków, który wytrzymał ciśnienie, presję, ale na pewno większe ciśnienie, większa presja jest na Schlierenzauera. Ludzie tutaj dzisiaj, w ten poprzedni dzień przyszli po to, żeby zobaczyć.
Tylko żeby zobaczyć nową gwiazdę, a przecież jeszcze jest mistrz olimpijski Thomas Morgenstern, wicemistrz Andreas Kofler. Oto sytuacja, przypominam, bardzo dobre dziewiąte miejsce Kamila Stocha i jeszcze jeden pewny skok w konkursie czterech skoczni. Do tej pory dwudziesty pierwszy, dwudziesty dziewiąty, a więc dwa razy był w trzydziestce, po raz trzeci się zakwalifikował. To ważne, dlatego że nie traci punktów w tej końcowej klasyfikacji, będzie zapewne dość wysoko.
Tak, zdobywa pełne punkty ze wszystkich konkursów.